Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Ja chciałbym od razu na wstępie złożyć wszystkim życzenia, żeby te święta były najpogodniejsze, najszczęśliwsze, żeby było dużo prezentów pod choinką oraz szczęśliwego, zbliżającego się nowego roku. Gąski i kaczki chyba też się dołączają do życzeń. Dołączacie się czy nie? Widzicie, też się dołączają. Także wszystkiego co najlepsze, żeby były jak najbardziej udane, spokojne i szczęśliwe. A tymczasem wypuszczamy kurki. Nie wypuszczam ich na dwór, bo jest straszny mróz na dworzu. Wszystko pozamarzało, ja nie chcę, bo później te nogi mają takie pomrożone. Wczoraj postawiłem tutaj i wbiłem takiego pręta, taką paletę. I tutaj zabiłem taką deseczką, bo tutaj mogły sobie kury przechodzić, a ja nie chciałem. I tu jest jedno gniazdo. I tu prawdopodobnie będę chciał mieć jakieś lęgi przeprowadzić. Zobaczę, może powstanie tu jakiś boks, albo powstanie do góry, jeszcze go podciągnę, albo powstanie tutaj takie miejsce, że tutaj też paletą zastawię i coś tu będzie, może matką, albo coś w tym stylu. Co do nowych nabytków. O, jajeczko leży. A powiem wam, żebym nawet i wdeptał w nie. Ciekawie, której to. Coraz ładniej, coraz ładniej te jajka idą. Muszę podnieść tą deskę. No skacz tu! No co będziesz tu stała? Już. No tak, wywalaj. Muszę donieść wody, bo nie ma nigdzie wody. Tu na razie to oprę.
I tak, dzień dobry, malutek. Co do nowych nabytków, zobaczcie, jak ten kogut się potłukł wczoraj. Chodź tu, malutku. A ty dzisiaj się nie tłukłeś? Nie wiem, ale wiem, że chyba go wiecie co? Zobaczę, co będzie dzisiaj. Jeśli będą... O Jezu, narobiłem na niego. Ale to... Jeśli będą dzisiaj się bić, to wezmę go, oddzielę troszeczkę. I co do właśnie tych nowych nabytków, podjąłem decyzję, że kogutki, bo nie mówiłem o kogutkach, że kogutek ten taki czarno-czerwony będzie malutek, a kogutek ten żółciutki, pięknuszki będzie Bolek. Będziesz Boluś. Wczoraj jak tak robiłem, to się burzył. Także mamy, przepraszam za moje gadanie, ale gadam przez nos, bo jestem chory. Dużo razy to powtarzam, bo u mnie jest tak, że jednego dnia jest dobrze, drugiego dnia jest źle. Także mamy tak, Bolka, Lucynkę, Piotrusia, Kalinkę, Jerzynkę, Milenkę i Celinkę niebieską. Co do Celinki mam troszeczkę niepewności, bo ona nie ma takiego kulistego ogonka, a właśnie ta, a Milenka ma lekki taki, tylko tutaj jej odstaje, ale ona ma ładny ogonek. I trochę się boję, żeby nie było tak, że później mi młode powychodzą albo wielkoludy, albo jakieś takie, wiecie, że będą one jakimiś krzyżówkami, ale jak będą krzyżówkami, do tego pana mam zaledwie 3 kilometry, to rowerkiem można podlecieć i się ugadać. No zobaczę, jakie wyjdą młode, nie? Koguciki mają ładne kółeczka. No szkoda mi tego koguta, najmniejszy, ale za to najbitniejszy. Sam zaczynał bójki. No i coś, trochę mu korale naderwano. O, złap się ostrość, dobra. Troszeczkę korali stracił i grzebyczka lekko. Mam nadzieję, że się nie będziesz bił. Kalinka zleciała, Lucynka już poleciała.
A wy czekacie, moje piękne... No idź, idź. I powiem wam, że i kaczki będą się niedługo niosły, bo wszystkie kaczki siadają kaczorem. Wszystkie kaczki siadają kaczorem. Wszyściuteńkie kaczki. I dla mnie po prostu nie ma zimy. Jak kaczki się chcą deptać, gęsi jeszcze nie. Daj Boże. Bo gęsi jaj bym nie chciał, bo później nie wiem, czy to by nie było tak, że teraz by się mi niosły, a później bym nie miał jajek i nie miałbym młodych. Ale już dostajecie, zobaczcie, jak lecę, zobaczcie. No tak, no w powietrzu nie złapiesz. Ale szum. Ale pięknie, ale pięknie jecie. Tylko tu się je w korycie. A żem cię ubrudził. Wczoraj było dwa jajeczka i dzisiaj już raniutko mamy jedno, także pewnie dzisiaj też będzie ze dwa. Chodźcie, chodźcie, bo ja do korytka też dam. No super. I zaraz tu muszę wody dać. Chodź, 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 zobaczymy, czy ty zawołasz kury. A tak, on ci zawoła. Nie wiem, co to, czy to kura, czy to kogut tam. Albo mówię, to jest po prostu kurzej, czyli ostrości nie ma, poczekajcie. Albo to jest kurzej i po prostu jest to kogut i kura w jednym. Macie tu jeszcze. Was zaraz wypuszczę. Fajny jest ten boks, powiem, że wam, bo gęsi chodzą, a kury mogą wleźć tu i one bardzo tu nie będą wchodzić, nie? Ale jestem normalnie, nie wytrzymam. Ale wiecie co, jeszcze wezmę tą deseczkę i postawię tu jeszcze, żeby mniej tych kur wchodziło, znaczy mniej tych w razie co tego kaczek. Tak lekko zwężę to. Może nie za mocno, bo jak gęsi wparadują, to zaraz kury poprzygniatają. O, Matylda nawet nie ucieka, o zobaczcie. Nie ucieka, cholerka. Nie ucieka Matylda. Ale ja się cieszę, bo przynajmniej będę miał jajka.
A ty po co tutaj? Ty tu się niosłaś, pamiętam, o tu. A wy tu wyżreć przyszliście. To już wiem, po co wy tu przyłazicie. Tylko wyżreć. Ale ta młoda wczoraj w gnieździe mi chciała siedzieć, do gniazda wchodziła. No to jak porcelanowa Milenka nasza i Celinka niebieska nie chcą zejść. No i Boluś też. I Jerzynka strajkuje, i Malutek też. A ja nie mogę na niego patrzeć. Masakra. Masakra. Sacre bleu. Zadowolony jestem z porcelanki, bo poprzez cały półtora roku, w którym szukałem tych kur, to najdalej mnie to chyba około 70 parę kilometrów. No i tam 20 parę, ale ona była za 170 zł, to nie opłaca mi się jechać, nie? A tutaj ją zgarnąłem za taką bardzo niziutką cenę. Bo pan sprzedawał, bo miał tego około 40 sztuk, a tylko chyba 4 czy 5 kogutów i sprzedawał po niższych cenach. O, i ta Lucynka już też strajkuje. Ja bym chciał tak wam fotę zrobić. Zaraz ich przeniosę, Bolka i Lucynkę tu. Oczywiście nie Bolka koło tego, bo zaraz będzie tłukli się na grzędach, a mi to niepotrzebne. Dobra. Także na zakończenie jeszcze raz życzę wszystkim zdrowych, wesołych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia oraz zbliżającego się szczęśliwego Nowego Roku. Ja pierdzielę! Na zakończenie kacze jajo! O cie, panie! Czy te kaczki oszalały? Piżmówka się niesie, Boże jedyny! Sacre bleu! I to jeszcze ciepłe! Ale normalnie te kaczki oszalały. To co, może młode będą? Wy jesteście mądre, obstawiam tą. Obstawiam brązową. Ale zobaczymy, spróbuję zobaczyć. Może jutro będzie jakieś jajko. Także życzę wszystkim dzisiejszej udanej Wigilii.